To jest ziemniak?
Tak.
Jak zwykle, Sylwestrze. Dogadaliście się.
76. minuta. Pierwszy w tym meczu rzut rożny dla gości, dośrodkowanie Krzysztofa Ziemniaka i Adam Samiec głową kieruje piłkę do siatki. Raków Chrobry 0-1.
89. minuta. Sytuacja sam na sam wykorzystana przez rezerwowego Chrobrego Przemysława Stasiaka i na minutę przed końcem meczu Raków przegrywa z Chrobrym 0-2. 0 po bramkach zdobytych w 76 i 89 minucie przez Adama Samca. Podejmować na swoim boisku o godzinie 18 jednego z głównych kandydatów do awansu GKS Tychy, natomiast piłkarzy Rakowa czeka mecz wyjazdowy o godzinie 17 zmierzą się w Żaganiu z Czarnymi. Również w ramach 33. kolejki wszystkie mecze drugiej ligi zostaną rozegrane o tej samej godzinie, a więc o godzinie 17. A zatem przypominam, już w środę Chrobry gra u siebie z GKS-em Tychy.